Cześć, tu Konrad z enova365. Mówię prostym językiem o codziennej pracy z oprogramowaniem dla biznesu. Pokazuję potencjał, jaki niesie za sobą współpraca człowieka z nowoczesnymi technologiami. Moduł enova365 Nieruchomości wykorzystywany jest m.in. w instytucjach publicznych i o wdrożeniu w jednej z dużych instytucji publicznych będziemy dzisiaj rozmawiać. A rozmawiać będę z osobą, która jest współautorem modułu enova365 Nieruchomości.
Cześć, mam na imię Krzysztof. Pracuję w firmie Soneta produkującej oprogramowanie enova365, gdzie zajmuję się kierowaniem zespołem CRM, projektowaniem nowych funkcjonalności takich jak moduł nieruchomości, jak również rozwojem oprogramowania.
Krzysztof, moduł enova365 Nieruchomości to nowe rozwiązanie na rynku systemów ERP. Natomiast Twój zespół może pochwalić się już pierwszym wdrożeniem tego rozwiązania i to w dużej organizacji. Gdybyś mógł scharakteryzować profil tego klienta.
Jasne, Konradzie, oczywiście, pomimo tego, że moduł jest bardzo, bardzo nowym produktem, to już możemy się pochwalić jednym z większych wdrożeń, a mianowicie u klienta, który posiada w swoich zasobach bardzo dużo nieruchomości. Jest to klient z jedna z instytucji publicznych, posiada w swoich właśnie zasobach dużo nieruchomości, zarówno budynki na własny użytek, jak również budynki, które wynajmują, całe budynki wynajmują kontrahentom lub też wynajmują poszczególne pomieszczenia albo lokale.
Okej, to w takim razie opowiedz, w jaki sposób klient korzysta z tych narzędzi.
Jest to, powiedzmy, taki najlepszy klient, jeżeli chodzi o narzędzia nasze, które dostarczyli, ponieważ korzysta ze wszystkich możliwości, jakie daje system, a mianowicie właśnie od samego wprowadzenia tych wszystkich budynków, poprzez tak naprawdę zarządzanie budowlami, ponieważ oprócz tego, że już posiadają swoje budynki, mają kilka otwartych projektów, które muszą właśnie dokończyć i właśnie skoro mowa o projektach, to też są tam wykorzystane i za może później opowiem, w jaki sposób. Następnie prowadzi właśnie działalność tą najemczą, czyli wynajmuje całe budynki, którymi musi zarządzać, albo daje też zarządzanie innym podmiotom. Również zarządza swoimi własnymi pomieszczeniami. Tak naprawdę jest to instytucja, która ma specyficzne wymagania, ponieważ co jakiś czas muszą zmieniać lokalizację, czyli tak naprawdę zespoły, które tam są, siedzą, czy jednostki organizacyjne muszą się przemieszczać ze względu na remonty, ze względu na zaplanowane właśnie jakieś działania, czy też ze względu na to, że w tych pomieszczeniach są specjalne aparatury, które nie są ruchome i również one są zarejestrowane w systemie. Oprócz tego właśnie zarządzają wynajmem, tak jak mówiłem, poszczególnych pojedynczych pomieszczeń, ale również świadczą usługi właśnie takie serwisanckie czy też konserwatorskie w ramach tego najmu i wszystkie obsługują zlecenia napraw, zlecenia właśnie takiego typu incydentalne, jak naprawa, jak jakieś zdarzenie, jak jakiś przegląd mediów, obsługa liczników, czyli właśnie całe spisywanie, czyli to, co wspominałem na wcześniejszych filmach, jest możliwość zlecenia tak naprawdę spisu licznika, później mamy też podsumowania, jakie jest zużycie per miesiąc, to też analizują.
Następnie na podstawie tego robią refactoring do klientów wynajmowanych, wyliczają swoje własne koszta, które mają. Jeżeli chodzi o zużycie, mają możliwość porównania miesiąca do miesiąc, licznik do licznika, jakie jest ogólne zużycie. Zajmują się również wprowadzaniem umów, zarówno właśnie na przykład umowy ubezpieczeniowe, rozliczanie tych ubezpieczeń. No tu jest akurat dość duży kawał chleba, jeżeli chodzi o tą firmę przy tak dużej ilości budynków. No te ubezpieczenia czy też zgłoszenia to są praktycznie cały czas w toku, tak? Te wszystkie sprawy dochodzące z ubezpieczycielem są cały czas się dzieją, dokładnie tak. Oprócz tego wykorzystują dość mocno mechanizm właśnie tych zleceń planowanych, no bo tak jak mówiłem, remonty całych pomieszczeń, całych pięter, czy nawet całych budynków są połączone i tutaj wykorzystujemy de facto inne moduły, czyli na przykład są połączone z projektami w przypadku nowych budynków, które tworzy właśnie klient. Ma podpięte pod to projekt. W projekcie jest opis analityczny, budżetowanie stworzone pod cały ten projekt, a to wszystko widoczne jest bezpośrednio w nieruchomościach.
Wspomniałeś podczas naszych wcześniejszych rozmów o tym, że moduł enova365 Nieruchomości może współpracować z innymi rozwiązaniami w ramach całego systemu ERP. Tutaj już troszeczkę nawiązałeś do modułu projekty, natomiast chciałbym rozwinąć ten temat i zapytać Ciebie, jak inne moduły enova365 właśnie współpracują z nieruchomościami u tego konkretnego klienta.
Tak, właśnie chciałbym na podstawie tego klienta, bo tak jak mówiłem pewnie nieraz, cieszymy się bardzo z takiej możliwości, którą mamy, że jest to fragment de facto całego ERP enova365. Korzystamy z tego pełnymi garściami, między innymi przy fakturowaniu, czy też przy planu fakturowania, bo też można zrobić sobie właśnie plan fakturowania za najem, czy też za dodatkowe usługi rozliczeniowe. Dzięki połączeniu ze wszystkimi modułami, bo teraz już mówię tak, nie chciałbym wskazać konkretnego, bo każdy jeden moduł, czyli każdy dokument wystawiony w dowolnym module, może być to nota księgowa, może być to sprawa windykacyjna, może być to są sprawy jakieś pracownicze związane z danymi pomieszczeniami. Wszystkie one możemy sobie spiąć i mieć dostęp do nich z jednego miejsca, czyli spełniamy tak naprawdę ten wymóg trzymania dokumentacji, czy to technicznej, czy też takiej wymaganej przez organizacje rządowe w jednym miejscu. Właśnie to nam daje ta integracja. Między innymi integracja też nam daje, tak jak już wspomniałem o projektach, rozliczanie tych projektów bezpośrednio, czyli rozliczanie tych wszystkich rzeczy, które mamy związanych z nieruchomościami. Może to być nawet remont, może to być właśnie zlecenie naprawy, może to być jakiś przegląd, czy też rejestracja. To wszystko oprócz tego, że planujemy sobie w czasie przyszłościowo, bo tak można na kalendarzu i też to jest kalendarz, to jest jedna z rzeczy, która też jest powiązana, bo wszystkie te rzeczy widzimy zaplanowane w czasie na kalendarzu i mamy informację, kiedy dana rzecz się skończy i mamy też przypomnienie, wyskakuje nam przypomnienie, że na przykład trzeba przedłużyć sobie umowę ubezpieczyciela, tak? Albo że należy właśnie odczytać licznik, albo że musimy zrobić konserwację jakichś urządzeń lub na przykład jest przegląd windy, tak?
I te wszystkie rzeczy mamy zarejestrowane w systemie. Z takich fajniejszych, o których wspominałem, jest to właśnie połączenie z księgą inwentarzową, dzięki czemu możemy sobie wskazać 1 do 1, czyli powiązać nasz budynek, czy nawet działkę z konkretną księgą inwentarzową, którą posiadamy, tak, z konkretnym wpisem, lub też przypisać właśnie już do pomieszczenia biurko, czyli takie środki, które jesteśmy w stanie po prostu wykorzystać, takie użycia, które wprowadzamy do systemu. Mamy wszystko spięte, mamy możliwość przenoszenia środków trwałych, mamy możliwość przenoszenia całych zespołów z tymi środkami trwałymi. Czerpiemy ze wszystkich możliwości, jakie daje nam Enova i przyszłościowo będziemy się starać rozwijać pod tym kątem coraz bardziej system.
I to wykorzystuje klient w tym konkretnym wdrożeniu.
Oczywiście, tak, tak. Tutaj klient, akurat to wdrożenie jest bardzo specyficzne, ponieważ to wdrożenie tak naprawdę prowadziliśmy we wszystkich modułach enova365 i każdy moduł jest wykorzystywany u klienta.
Rozumiem. Duży klient, nowe rozwiązanie na rynku. Jak w takim razie udało się pogodzić te oczekiwania klienta z rozwiązaniem, które przygotowaliście i jak przebiegało to przygotowanie do wdrożenia? Mówimy tu oczywiście pod kątem modułu nieruchomości.
Samo przygotowanie do wdrożenia, tak jak wspominałem, wdrożenie było bardzo duże. To znaczy klient posiada wszystkie moduły i ciężko jest mi oszacować sam konkretny czas wymagany na nieruchomości, ale same nieruchomości zostały tak przygotowane, że u klienta wystarczyło je zainstalować i większych zmian, typowo większych zmian programistycznych nie było w ogóle po stronie tak naprawdę partnera, czyli osoby, która wdraża ten system. Klient dostał gotowe rozwiązanie, a wszystkie dodatkowe rzeczy, no bo jakaś drobna personalizacja była konieczna, no były już robione bezpośrednio już na definicjach, które klient sam był w stanie sobie przygotować.
Rozumiem. Jakie są plany klienta na dalszy rozwój pod kątem modułu enova365 Nieruchomości?
Znaczy klient na ten moment korzysta z modułu, jest z niego zadowolony. Oczywiście jak zawsze jakiś tam feedback czy uwagi z rynku wchodzą. Są to drobnostki, drobne pola, które chciałby dodatkowo klient sobie wyciągnąć. Poinstruowaliśmy go, jak może zrobić to samodzielnie, ponieważ system też pozwala na to. Ale to tak, żeby to wszystko jakoś podsumować, prawda? To samo wdrożenie trwało bardzo szybko, jeżeli chodzi już o sam moduł nieruchomości, z tego względu, że to tak jak mówiłem, dostarczyliśmy gotowe narzędzia, gotowe rozwiązanie, gdzie partner nie musiał wkładu własnego praktycznie mieć żadnego, jeżeli chodzi o dostosowanie systemu. Tak naprawdę większość tego wdrożenia była przeniesiona, ciężar tego wdrożenia było przeniesiony na klienta, ponieważ klient już musiał tylko wprowadzać dane do systemu, gdzie system był gotowy pod jego potrzeby praktycznie.
Rozumiem. Krzysiek, bardzo Ci dziękuję za spotkanie. To, w jaki sposób opisałeś wdrożenie modułu enova365 Nieruchomości u jednego z naszych klientów.
Również Ci dziękuję.
A więc czas na podsumowanie naszej dzisiejszej rozmowy. Wszystkie procesy dotyczące nieruchomości rejestrowane i obsługiwane są w ramach jednego systemu ERP, co daje pełen nadzór nad obiektami i ich dostępnością.